Hejka, hejka. Co, myśleliście, że już mnie nie zobaczycie dzisiaj? To się mylicie. To ja, młodszy ja. Maładoj Robert. Подожди, <laughs> Lonia.
Да, робот, спасибо.
Надо подъехать, подожди. Куда то поставишь? Надо здесь освободить miejsce. Musimy miejsce zrobić i wyciągnąć ten. Ach. Teraz wam powiem. Тачку убери отсюда. Давай, давай, то здесь, на улицу. Где-то здесь он, postaw. Trzeba cement wyładować z samochodu. Myślałem, że z samochodu sobie będę brał cement i mieszał normalnie, ale no niestety nie ma takiej szansy na razie. Musimy to go gdzieś położyć. Dawaj tu, Lonia. Здесь один. Później w tej stronie będziesz. Znaczy получить to tylko w tę stronę, w tę stronę, a tu здесь będziesz наверх. Один, второй, третий, четвертый, пятый, шестой. O, что to telefon. Krótka instrukcja wydana. Poczekaj, Lonia. Подожди. Надо zajechać gdzieś bliżej. <clears throat> Zajedziemy bliżej. Wezmę klucze. Dzisiaj mamy piękną pogodę. Piękną, kurde. Normalnie tak żałuję, że nie mogę być na zewnątrz w sumie. I tak to jest, muszę jakoś tu się... Aha, no ale dobra, tutaj sobie pojedziemy do przodu i będzie ok, już będzie lepiej. A cement trzeba zabrać, bo jutro jedziemy do lekarza. Z Elizą. I po co to wozić? Nie trzeba nam tego wozić. Trzeba będzie to... Wypakujemy i tyle, no co. No dobra. Możesz działać.
Także młody dzisiaj pracuje. Jako jedyny jest w 100% zdrowy. <laughs> Tak wyszło, niestety. Musieliśmy młodego zatrudnić, tak to sam zrobił. No nic. Chyba nie umrze jutro, co? <clears throat> Od tych 10 worków. Nieprzyzwyczajony do takiej pracy. Dlatego mówię, o to chodzi. No a u nas co? Mnie po prostu... No te dolne kręgi, nie? Tam całkowicie mi unieruchomiło. Całkowicie. Wczoraj miałem tragedię totalną. No, że nie można się ruszać. Nie, to bo to nie jest taki ból, wiecie o co chodzi z kręgosłupem, nie? Nie jest taki ból zęba czy coś, że wyjesz czy coś, no ale w pewnym położeniu daje znać o sobie. No i jest upierdliwy strasznie, nie? Ja zresztą mam ten próg bólu dosyć wysoki, tak mi się wydaje. No nie płaczę, ale ciężko jest niektóre rzeczy wykonywać, tym bardziej wstać i rozruszać się trochę. No myślę, że dzisiaj trochę już lepiej jest, ale nie ma co tutaj narzekać, słuchajcie. No jest piękna pogoda, wierzcie mi, piękna pogoda jest. No, a nawet Boston leży na betonie, znaczy no na trawie z betonem, nie? Nie, nie jedziemy Boston nigdzie. Nigdzie nie jedziemy. Także tak, jutro dopiero jedziemy. O 13 chyba mamy prześwietlenie tylko. A pojutrze lekarz powiedział, żeby Elizy nie ciągać ze sobą, tylko przywieźć wyniki z prześwietlenia, także Lonia jak będzie w szkole, to tam zajdzie i te wyniki pokaże, nie? No i tak to sytuacja wygląda. Kochani, wszystko jest normalnie, jak to w życiu. Dzisiaj mieliśmy temperaturę minusową, -2. Myślałem, że już tu wszystko zamarzło. Znaczy -2 to było w prognozie, ale jak patrzyłem, szedłem spać, to -1 widziałem. No, nasze drzewko, nic się tu nie zmieniło. Na razie niestety nie możemy nic zrobić. A tak się człowiek pali. No nie jest... To jest najgorsze uczucie. Że wiesz co, możesz zrobić coś, ale musisz no niestety przeczekać ten okres, no bo co? No bo nic.
Tak to nam tu wygląda. Pójdziemy do kur. Kury, słuchajcie, wczoraj 3 jajka, przedwczoraj 5 jajek. A co jeszcze? Kurde, o, wszystkie liście. Widzicie? Mróz przyszedł i o. Proszę, wszystko pospadało, zielone. Teściowa 89 lat smaruje mi plecy. Przecież to jest jakaś korba. Gdzie ja do takiego wieku? Gdzie? Kiedy? I jak? Co kury? A wy ile macie lat? 3 najstarsze. No? Nie zmarzłyście dzisiaj wieczorem? Trzeba tam żarówkę wkręcić, sprawdzić. Ja mam ją podłączoną pod ten. Pod komórkę to mogę sobie włączać, jak będę widział, że jest. Zaraz tutaj Leonida też zagonimy do roboty, niech ją wkręci, tą żarówkę. I zobaczymy, czy ona działa. No wczoraj nie wychodziłem w ogóle. <laughs> O, i dzisiaj mamy 3 jajeczka. 3 jajca mamy. Jedno, drugie i trzecie. No to już jest coś. Obstrakane. Trzeba im ten wymienić ściółkę, pod ściółkę. Zaraz też to go tutaj Leonidasa. O kurde, nie zamknąłem. Wrzucimy.
Готово.
Taczkę zajechał.
Еще нет. Ты за яйцами? Давай я их унесу.
No ładno, ty przynieśli ten. No, sieno, żeby pomieniać.
Хорошо.
A ja jajca zabieru? Także te z gniazd wybrosi na pół.
Да?
Także zaraz zamieni. Jeszcze od lampeczku wkrócisz. O, nasza piękna. No nie nasza. No może kiedyś. Może kiedyś będzie. Ale to jest to właśnie, że coś człowieka złapie, a nie będzie komu pomagać. Dobrze, nasza sytuacja jeszcze taka jest, że ktoś jest zdrowy. Akurat tak się złożyło, jak nigdy. Nie pamiętam takiego okresu.
No ja też przecież widzieliście. Generalskie plaże. I wszystko było dobrze. A takiego momentu nie pamiętam. Zawsze mnie coś tam nieraz zabolało, czy tam przytrzymało troszkę, ale tego typu blokady jeszcze nie przeżyłem. No nic. No dobra, cement wypakowaliśmy. I to najważniejsze. Może wózek będę tutaj, nasz wózek może weźmiemy. O, Lonia poukładał elegancko. Proszę, jak ten prawdziwy, składowy budowlaniec. <laughs> No dobrze. Lampa to żarówka. O, co to? Nie no, patrzyłem, że jest dobro. Wszystko się trzyma. Na miejsca nie mam gdzie tu sprawdzić, tak. Tam trzeba sprawdzić. No jutro będzie jeszcze cieplej. 15 stopni. Czy 16 nawet.
Лампа для обогрева?
No, знаешь gdzie była?
Да, там внизу. Вон там.
Mhm.
Так, была где-то тут.
O, puskaj, puskaj, puskaj. A możesz się wkrócić, czy już garacie?
Она еще, ну, сверху я ее еще могу крутить.
Dobra, chwacit, chwacit, chwacit. Dobra, pięknie. Piękna robota, panie. Gniazda wymienione, światło zrobione. Będziemy podgrzewać teraz.
Будем выключать ее на утро, да?
No to u mnie jest ten.
Пульт?
Через
Понял, через телефон.
приложение, да. No i super. Robota zrobiona. Podstawowe rzeczy. Oby żarówa wytrzymała. Kolejny rok. Co Boston? Przejść się możemy powoli. Dla rozruszania kości. Cały czas nie wiem, gdzie masz piłkę. Zobaczymy ogród. Ogródek. Nie, Boston, idziesz ze mną?
<clears throat> Tutaj trawy nie obcinam, koło tych drzewek niech trochę ich zabezpiecza ta trawa przed zimnem. Rzućmy okiem, na wszystko już martwe. <clears throat> Papryczki jeszcze parę sztuk zostało. Bakłażany już zmarzły. Pomidory też wymarzły. No to już wszystko na kompost, można powiedzieć. Nic tutaj. Koperek tylko jeszcze, o, zieloniutki. Kurde, aż muszę go powąchać. Jak ja uwielbiam koperek, moi drodzy. No nic tu u nas nie ma ciekawego. Wszystko już martwe. No dobra, kochani, taka krótka relacja. U nas jest jak jest, wszystko jest w porządku. <clears throat> Ściana niestety czeka, szkoda. Szkoda, szkoda. Ciężko siedzieć w domu tak naprawdę. To jest bardzo bolesne, nawet boleśniejsze niż ta blokada tych pleców moich. No ale cóż, posiedzimy jeszcze. Może jutro będzie już trochę lepiej, jeszcze i jeszcze lepiej. I się weźmiemy w końcu za to dalej dzieło. No nie mogę, nie mogę. Dobra, żegnam Was i też Wam zdrowia życzę. Oczywiście trzymajcie się tam. No, wy i wasi bliscy. Pa.